Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niebianin i witam was w kolejnym odcinku z gry Battlefield 3. Jesteśmy na górach Airbus, czy Erebus, czy jak ktoś, Elbund, nie, Elbond, Dobra, mniejsza o to. Ważne, że jesteśmy w grze, no nie? Dobra, tak więc jak to tutaj miałem sobie zagrać, miała być snajperka M98B z... To sobie muszę też ustawić chwileczkę tak na śnieg, żeby było fajnie. Na śnieg, na śnieg, na śnieg. O! Chwila, jest coś lepszego? Nie. To fajnie wygląda. Na śnieg, wyposażenie, snajperka, luneta. Nie, powiedzcie mi, że... Fuck! Nie mam dwudziestki, sorry stary, nie mam dwudziestki, no. Ah. No sorki, nie mam dwudziestki, dobra. Jedziemy. Ah, o, jak ja dawno nie byłem. Ech, dobra. Soflam, soflam, możemy wziąć im soflam. Soflamik, proszę państwa, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Nie wiem, czy to jest hardcore, czy to nie hardcore. Tak, to jest hardcore. I klatkuje mi jak... Dobra. Czemu mi klatkuje? Od tego zacznijmy. Dlatego ludzie właśnie nie grają na takich mapach dużych, dlatego że mi klatkuje często. Dobra, może po prostu mi się zdaje. Ja pierdzielę, co, gdzie co tu jest? Bo ja nie jestem w ogóle obeznany, jeżeli chodzi o tą mapę w ogóle. Chwila, tu jest... Ja pierdzielę! Niedobrze. Dawno w tą mapę nie grałem. Grałem na niej tylko z 2 razy, albo z 3. No to wiecie, jak to wygląda. Viper. O, ktoś leci. O, to się... Dlaczego miałbym się nie władować? Oczywiście z miłą chęcią. No bez żartów, że ja nie mam... No jak to ja... Are you serious? Naprawdę? Nie mam... Oh yeah. Ej, no ale powaga, nie mam... Naprawdę, nie mam termowizji. Przecież miałem zawsze. Coś jest nie tak. Coś jest naprawdę nie tak, dobra. Mówili mi, że mam grać snajperem, ale nic nie mówili o pojazdach. O, ktoś tu był? Nie. What the fuck. Ej, ja to jakoś tak się czuję, jakbym dawno nie grał w BF-a, wiecie? Tak. Jakby to naprawdę minęło z jakiś miesiąc, a to były tylko 3 dni.
Powiadasz, że ktoś tu jest. O, rzeczywiście. Dobra, gdzieś. Matko Boska. Matko Boska. Matko Boska, co to jest? Na hardcora Niebek wszedł, a Niebek nie lubi hardcora. <laughs> The fuck? Tu nic, tu nic. Poszła. Nie wiem co, ale coś tam poszło. Nie wiem, może tam są, może ich nie ma. Strzelamy wszędzie, gdzie popadnie. No spoczko. O, tu gdzieś jest ktoś. No, żeby zapomnieć termowizji, no to trzeba być naprawdę... O! O, dobra. Sorry, stary, wysiadam. Jeszcze mi sobie tutaj z tego... Idziemy sobie postawić naszego kochanego soflamika. O, tutaj dokładnie. Pyk. Dobra. I tutaj. Pyk. I. No, może tutaj. Może tu? Też nie? To może tu. O, no i super. Chwila, jak ja strzelę tak. O, trafiło, proszę państwa. Proszę państwa, jaka sytuacja. Z 20. Jak to miał 20, to bym tu nic nie widział. Czy cię naprawdę po... Naprawdę. <laughs> Tu nic nie ma.
No tak, macie tam w pobliżu wrogiego snajpera.
Krawiec.pl. No cześć stary, co słychać? Tam to będę musiał to jakoś z górki strzelać. Nie, jak to już... No super! <laughs>
Zauważyłem snajpera. Miejcie oczy szeroko otwarte.
Dobra.
Odbiór.
Dobra, kurde. Masakra. W ogóle właśnie, o właśnie, wiecie co? Będziemy sobie tak biec w tamtą stronę, a przy okazji troszeczkę z wami sobie pogadam. Tak więc dzisiaj sobie właśnie wchodzę na BF-a, mówię, a nagram wreszcie ten filmik, dlaczego by nie. I. Co pierwsze oczywiście widzę na Battlelogu, no to update jest, tak. Jest update'cik, o którym wiedziałem już, że będzie. Oczywiście.
No i, ale nie wiedziałem, jak on będzie wyglądał. Więc pobieram tą wtyczkę i tak dalej, nową wtyczkę i tak dalej, tam patrzę, że tam coś tam powoli nowo wygląda. I co? Odpalam grę, patrzę, jak to wszystko wygląda i nagle po prostu mnie zamurowało. Znaczy nie mogłem na początku ogarnąć, jak to wszystko wygląda, a moją minę zobaczycie właśnie w tejże chwili. No tak, to jest troszeczkę mina zdziwienia. <laughs> No. <laughs> Znaczy no, tak nie spodziewałem się, że zmienią to włączanie na przykład z prawej strony na... Znaczy z lewej strony na prawą. O, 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 nie, no. Dobra. Oczywiście nie będziemy tutaj grać z tego całego 1000 punktów, bo to się nie opłaca w ogóle. Ja nie umiem grać snajperką na dalekie zasięgi. Ja tylko na krótki To. Fuck. Co to było? Jezus Maria. <laughs> Dobra. Chwila ciszy. Spokojnie. Chwila. Ktoś musi być na górze. Ja w to kurna nie wierzę. Jest tu kto? Q nic nie wykrywa. O.
Uważajcie, macie tam w pobliżu wrogiego żołnierza.
A! O! Wow! He, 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 he. O, tak to on był. Dobra, przejmujemy. Ktoś tu idzie nawet z granatem. Nie wiem, czy to nasi, czy to nie nasi, ale...
Zauważyłem.
Właśnie go widziałem. Za późno. Ech.
O, tutaj się z chęcią zrespię. Uuu, tam jest daleko. No to lecimy tutaj. Nie jestem przez... Naprawdę nie jestem... Mogę sam to powiedzieć, że po prostu nie jestem dobry ze snajpy.
Macie tam u siebie wrogiego żołnierza.
Takie życie. Dziękuję bardzo. Ale naprawdę, ja nie jestem dobry ze snajperki. No... Naprawdę, każda broń, jeszcze te LKM-y zniosę, ale no... No nie da rady, no ja nie mogę ze snajperką grać. No po prostu to jest, no nie dla mnie, no. No nie w BF-ie, naprawdę. W innych grach nie ma sprawy, ale nie BF. No ja nie mogę, no się nie nadaję do tego. Wolisz być osłanianym przez snajpera na przykład. I wpaść do jakiejś akcji, a tak to nie. To ja to tak się nie nadaję na to niestety. Dobra, co my tu mamy? Boże, ile tych gór. No, włączył sobie grę na górach i się dziwi, że tu jest tyle gór. Aha, to wy już tu przejęliście. Okej. O, chwilka, chwilka, czy to jest... To jest to, co ja lubię? Chyba tak. Dobra, jedziemy. Nie da się zrobić trzeciej... Aha, bo to jest hardcore, dobra. Dawaj! To fuck, coś do mnie strzela. Pytam się, kto do mnie strzela, kurna. E? Dobra! Ja pierdzielę, co to było? Ja pierdzie... Gdzie? Co? Wytyfy, z dwóch stron. Ciekawe. Bardzo ciekawe. O, super, super, o! Huhu.
Widzę wrogą pelotę.
Dobra. Miło było was pozna... O, chwila, mam smawa. Spoko. Mogę wam pomóc w tenże sposób. O! Pomogło im? Ty, pierdzielnęli. Zaznaczone, ale cię rozwalam, to tego nikt nie wie. No! Nie wolno strzelać.
Kurde. Czy ktoś tu idzie? No wiem, że limit snajperów jest dwóch na drużynie. No! Ej no! Ciągle grają snajperem przecież, wytyfy! Super! Wypierdzielać, ja ciągle gram snajperem. Od czasu jak tu wbiłem. Także kogoś innego proszę mi to zamienić, bo ja to się tak bawił z wami nie będę. Nie wiadomo, kurde, teraz jeszcze na jakiś serwer wbić, żeby tutaj dało się pograć snajperem na górach. No, super. Nie zaraki. No i bosko. Dobra, to w takim razie zagram jakąś inną bronią. Czym to jeszcze tam ludzie chcieli? Boże święty, nie pamiętam. M5K ktoś mówił, ale to nie na tej mapie. O, nie pamiętam, ludzie. Fuck. Dobra, nie pamiętam, także sorki. Grałem tym snajperem przez chwilkę. Jak widzicie, nie pozwalają mi, no niestety. Jeszcze tam, stary, nie martw się o to, jeszcze tam kiedyś zagram tą snajperką. Mam nadzieję. Postaram się bynajmniej. Super. Super. Super! Co jest znowu? Super. Ostatnio coś tnie w tym BF, ja tego nie ogarniam. Dzisiaj mam rage'a lekkiego, tak, dlatego że dzisiaj jestem... Znaczy mam w ogóle nadzieję, że u was tam wszystko w porządku i tak dalej, bo niestety u mnie... Nie. Niestety. Dużo rzeczy mam na głowie strasznie i nie mam czasu robić póki co filmów, ale jednak nie będę taki zły dla was. No, przejmij ten punkt, stary, nie będziesz tam chyba lat... Aha, bo ty idziesz z drugiej strony, dobra. Dobrze, pięknie myślisz. Dobrze. Jestem z ciebie bardzo dumny. Nawet idę ci pomóc, poczekaj chwilę. Snajpy... No i co? Mógłbym cię zabić? Nie, nie będę tak się zachowywał beznadziejnie. Może ktoś go namierzyć? Mamy snajperów dwóch, ale oczywiście nikt nie namierzy, nie, bo po co, nie? Dobra, jedziemy. Jedziemy na G. Dam, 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 daram, dam. The fucking hell was that? Premia za dostrzeżenie.
Jeszcze tego zadania z tym znacznikiem nie zrobiłem. <laughs> Nie miałem okazji. Ani czasu, ani chęci, ani wiecie. Znaczy wiecie, tak ogólnie to się teraz zajmuję w ogóle inną rzeczą. Tak to... O to ty. Tak to na gierki i tak dalej to mam czas, no nie? Tylko że jeżeli chodzi o takie gierki, co mam na... Ty! Ty na przykład BFMC Soldiers, znaczy no, Soldiers to teraz chcę zacząć dziabnąć go. Wow! Dobre! O ty szewczyku. Kurde.
Leci granat! W okolicy wrogiego żołnierza, uważajcie, odbiór.
Jestem zły. Aj, aj, aj. No. No co, no nie umiem grać na hardkorze, no nie. <laughs> Puh. A, ja mam miny, zapomniałem. Bawiłem się Dobra, trzymaj to. Pomogłem ci. <laughs> Rzuciłem ci granat. Już się bałem, że to mój granat. <laughs> Szczęście. Znaczy szczęście, że to nie mój, bo był obciach. Viper. Nie, nie, ja nie chcę. O, może być rzut. Gdzie to lata? Tutaj lecimy. Nie, to też mi się nie opłaca skakać. Weźmy się, zrespmy się, weź. O, tutaj się możemy zrespić. Tu się możemy zrespić i możemy je zapierdzielać z buta. Mogę się zrespić przy moim teammate, oczywiście nie pomyślałem. Chyba się nawet nie dało, chociaż nie wiem. Dobra. No tak więc właśnie mam czas na te, po prostu tak sobie popykać, ale no niestety nie mam czasu na takie recordingi, wiecie, o co chodzi, nie? Chill bro, kurde. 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 No kurde piecone, no. Co to kurde było? <sighs> Nie, nie nadaje się na hardcora. Dobrze, że nie piszecie mi o hardkorze. Bo ja się chyba po prostu zapłakał. <laughs> Super. Dobra, lecimy znowu, nie? Trzeba się zemścić.
No. I właśnie przez to, że mam czas na to, a nie mam na tamto. No! Co kurde! O! Oh my god. O, to było takie głupie. A double za jednego, za deda, kurde, to się opyla. Ej, w ogóle to... Oni tu mają mawa. E? Nie! Nie, nie, nie tym razem. Nie, niedobry kład. Słyszę cię, słyszę cię, gnoju, chodź. Słyszę cię, chodź tu. Przyjdź tu.
Wrogi śmigłowiec, zachować ostrożność.
Iść czy nie iść? Iść czy nie iść? No powiedz mi, iść czy nie iść? Idę. Nie, zostaję. Pojechał. Dobra, idę. Zostaję. Idę. Teraz jest moja szansa. Nie! Zostaję! O, kobra! <laughs> Słodko. Dobra. No właśnie, o czym ja mówiłem? Nie wiem, ja tam gadam w ogóle o głupotach i sam nie pamiętam, o czym gadam. Taki szczegół, nie? Tak to jest granie o czymś, kurde... Znaczy, gadanie o czymś w trakcie grania. Tak więc gadacie, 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 jakaś akcja się dzieje i za chwilę... Wait, what? O czym ja gadałem? Chyba że gadacie z kimś na bieżąco, tak wiecie, że komunikacja jest. To wtedy można sobie z kimś pogadać. O, wreszcie mamy wsparcie.
Mógłby mnie ktoś podrzucić?
Ja naprawdę, ale ja naprawdę chcę się zabrać. Ale ja naprawdę, ale ja naprawdę, ale ja naprawdę. The fuck? Myślałem, że mnie przejedzie. O Boże. Nie, no. Rozwal to, strzel tu. Dobrze, pięknie, pięknie. Jestem z siebie dumny. Dawaj, jedziesz. No, no dawaj. No dawaj, ja cię słaniam, no. Śmiało, nie cykaj się. Dawaj. No stary synek, no do przodu. O. Co to było? Patrzę na lewą, dobra, na prawą. Dobra, na lewą, nie, na prawą. Dobra.
Co jest? Kto to był? Kurna. No gdzie? <laughs> Tu? Nie. No tutaj ktoś siedział. Czy my się palimy? Teraz tak. Dobra, i ja też. Miło było poznać. Worst server ever. Maybe. Możliwe, że tak. Okej, jeszcze 400 punktów im zostało, ale nie będziemy siedzieć do końca. Mi się wydaje, że zaraz gdzieś skończymy. Gdzie ja znowu jestem? What? A, niszczyciel czołgów tu przyjechał. Jak fajnie. Jej, przejąłem punkt. Ale jestem boski. Fajnie. Mogę sobie pojeździć teraz składem. Jadę na tego, na tamten punkt. Dojeżdżamy na tamten punkt, siejemy rozpierdziel i kończymy. Będę jechał drogą. To jest zawsze fajnie. Dobra, droga prowadzi gdzieś donikąd. Więc jedziemy te. Już wracam, już, dobra, chill. O, tam jest czołg. Tam jest czołg! Padłeś, powstań. No. Poszła moja dziewczynka.
Zauważyłem wrogi czołg, odbiór. Zauważyłem czołg wroga, odbiór.
Seriously. Spierdzielamy. Nie strzelać! Ja tu tylko sprzątam! Co? Jak ty żeś to przeżył?
Snajpera, odbiór.
Ej, widzieliście to? Dobra. No 48 pinga, no to kurde. <laughs> Super. Miał farta. Nie wiem, jak to się stało, przecież no. <sighs> No nie wiem. Francesco! O, w dupę!
Ach, dobra, kończymy. Okej, ludzie, także to był filmik z góry L, Bond, L, E, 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 L, Blond, E, Erebus, L, Blond, E, E, E coś tam. Okej, no. Tak więc dzięki za oglądanie. Ta snajperka jeszcze się pokaże. Sorry za taki marny filmik, ale no niestety tak wyszło. Tak więc następnym razem bym chciał coś, znaczy postaram się wybrać coś z mapek z może endgame'a. Tak więc trzymajcie się ludzie, na razie, cześć!